Cześć Wam, z tej strony Magda. Witam w moim pierwszym filmiku, który, jak pewnie już przeczytaliście, dotyczy biologii komórki. E, chciałabym, żeby moje filmiki obejmowały zakres materiału z liceum, także będą idealne dla maturzystów. Nie przedłużając, przejdźmy do tematu. O czym będziemy mówić w dzisiejszym filmiku? Na wstępie opowiem, czym jest komórka. Następnie wytłumaczę, jakie jest znaczenie stosunku powierzchni do objętości komórki. A na koniec omówimy sobie różnice pomiędzy komórkami organizmów należących do różnych królestw. Komórka to najmniejsza jednostka strukturalna organizmu, która jest zdolna do wykonywania funkcji życiowych. Każdy żywy organizm składa się z komórek, a wspomniane czynności życiowe to na przykład oddychanie, wytwarzanie energii czy przeprowadzanie różnorodnych reakcji chemicznych. Komórki różnią się między sobą kształtem, rozmiarem, a także tym, jakie organella zawierają, ale o tym opowiem za chwilę. Najpierw jest jeszcze jeden istotny fakt, który warto zrozumieć, szczególnie jeżeli chodzi o maturę, dlatego że dość często pojawiają się o to pytania. Jakie znaczenie ma stosunek powierzchni komórki do jej objętości? Mamy tutaj dwie przykładowe komórki. Dla ułatwienia są to sześciany. Jeden o boku jeden centymetr, drugi dwa centymetry. I teraz zanalizujmy, jak zmienia się dla nich powierzchnia i objętość. W pierwszym przypadku powierzchnia jest równa sześć centymetrów kwadratowych, a objętość jeden centymetr sześcienny. Dla drugiego sześcianu powierzchnia wynosi dwadzieścia cztery centymetry kwadratowe, a objętość osiem centymetrów sześciennych. I w tym momencie widzimy, że objętość rośnie szybciej niż powierzchnia. Zwyczajnie dlatego, że objętość to sześcian, a powierzchnia kwadrat. Żeby zobrazować to jeszcze jaśniej, możemy obliczyć stosunek powierzchni do objętości, który dla pierwszego sześcianu wynosi sześć do jednego, a dla drugiego trzy do jednego. Co z tego wynika? W pierwszym przypadku mamy duży stosunek powierzchni do objętości, czyli możemy wyobrazić sobie, że ta komórka ma dużą powierzchnię w stosunku do małej zawartości, małej objętości. Jak możecie się domyślić, ma to swoje plusy i minusy. Duża powierzchnia oznacza dużą powierzchnię strat ciepła, co oczywiście jest niekorzystne, bo komórka będzie musiała produkować dużo energii. Natomiast jest to również duża powierzchnia transportu, dzięki czemu komórka będzie dobrze zaopatrzona, dobrze odżywiona. Przechodząc do drugiego przypadku, jak możecie się domyślić, tutaj jest na odwrót. Mamy mały stosunek powierzchni do objętości, czyli małą powierzchnię w stosunku do dużej zawartości, dzięki czemu mamy małe straty ciepła, ale również mamy małą powierzchnię transportu, przez co transport ten jest utrudniony i spowolniony, a komórka może być nieodpowiednio zaopatrzona.
Teraz przejdziemy do omówienia różnic pomiędzy komórkami organizmów należących do różnych królestw. Jak wiemy, królestw mamy pięć: bakterie, rośliny, grzyby, zwierzęta oraz protisty. Protisty to grupa najbardziej różnorodna, natomiast bakterie mają komórki najbardziej ubogie w organella, mówiąc w uproszczeniu. Zacznijmy od wymienienia organelli, które występują we wszystkich komórkach. Do tych organelli należą błona komórkowa, cytoplazma oraz rybosomy. Dlaczego akurat te? Błona jest niezbędna, żeby oddzielić środowisko zewnętrzne od wewnętrznego, więc logiczne, że jest ona niezbędna, żeby utworzyć komórkę. Cytoplazma wypełnia wnętrze komórki, natomiast na rybosomach powstają białka, czyli podstawowy budulec organizmu. Teraz po kolei jądro komórkowe występuje w komórkach wszystkich królestw oprócz bakterii. Inna nazwa bakterii to prokariota, czyli przed jądrem. Zamiast tego materiał genetyczny u bakterii znajduje się bezpośrednio w cytoplazmie, w miejscu zwanym genoforem i nie jest niczym oddzielony od reszty komórki. Plazmidy to struktura występująca jedynie u bakterii, jest to kolejna forma przechowywania D N A. Ściana komórkowa nie występuje jedynie u zwierząt i protistów zwierzęcopodobnych. Jak widzicie, ściana komórkowa organizmów różnych królestw jest zbudowana z różnych materiałów. Warto to zapamiętać, dlatego że ta informacja będzie się powtarzała. Bakterie mają ścianę komórkową zbudowaną z mureiny, rośliny z celulozy, a grzyby z chityny. Retikulum endoplazmatyczne to inaczej siateczka śródplazmatyczna. Jest to system błon dzielący komórkę na przedziały. Nie występuje jedynie u bakterii. Aparat Golgiego, miejsce, w którym obrabia się białka, nie ma go jedynie u bakterii. Lizosomy, organella trawiące, są typowe dla komórek zwierzęcych. Chloroplasty, obecne jedynie u roślin i protistów roślinopodobnych. Niektóre bakterie również są samożywne, ale nie mają do tego oddzielnych organelli, a jedynie uwypuklenia błony komórkowej zwane tylakoidami. Bardzo podobnie jest w kwestii mitochondriów. Bakterie nie mają osobnych organelli, a jedynie uwypuklenia błony. Poza bakteriami wszystkie królestwa posiadają mitochondria. I na koniec wakuole, obecne u roślin, grzybów i niektórych protistów. Podsumowując, wymienimy sobie, jakie organella mają komórki organizmów danych królestw i zacznijmy od bakterii. Idąc od zewnątrz mamy otoczkę śluzową, ścianę komórkową, która jak już wiemy jest zbudowana z mureiny, następnie błona komórkowa i cytoplazma występujące we wszystkich komórkach, Nukleoid, czyli struktura typowa dla bakterii, które nie mają jądra, a ich materiał genetyczny znajduje się bezpośrednio w cytoplazmie. Plazmidy również typowe dla bakterii. Kolejna forma przechowywania D N A. Rybosomy występujące we wszystkich komórkach. Tylakoidy, czyli wspomniane uwypuklenia błony. Pełnią funkcje podobne do chloroplastów. Mezosomy to kolejne uwypuklenia. Tutaj powstaje energia, więc są to organella tożsame z mitochondriami. I na koniec mamy fimbrie, o których opowiem więcej w filmiku o bakteriach, oraz wić lub rzęski. Komórka roślinna. Mm, idąc znowu od zewnątrz. Ściana komórkowa, która jest zbudowana z celulozy, błona komórkowa i cytoplazma. Pamiętamy, występują we wszystkich komórkach. Tutaj mamy już jądro komórkowe, rybosomy, retikulum endoplazmatyczne, czyli innymi słowy siateczka śródplazmatyczna. Jak możecie zobaczyć, do części siateczki przyłączone są rybosomy, dlatego że mamy dwa rodzaje retikulum, ale o tym opowiemy sobie w filmiku omawiającym funkcję organeli. Następnie struktura typowa dla roślin, czyli organizmów samożywnych, chloroplasty, mitochondria, peroksysomy. O tych organelach opowiemy sobie później, ale w skrócie zachodzi tu utlenianie i detoksykacja, aparat Golgiego i wodniczka. Grzyby. Tutaj sprawa jest prosta, organella się powtarzają. Ściana komórkowa zbudowana z chityny, błona komórkowa i cytoplazma, jądro komórkowe, jak na organizm eukariotyczny przystało, rybosomy, retikulum endoplazmatyczne, mitochondrium, aparat Golgiego, wodniczka i peroksysomy. To, co odróżnia komórkę grzyba od komórki roślinnej, to oczywiście brak chloroplastów. Grzyby są organizmami cudzożywnymi. I na koniec komórka zwierzęca. Jak wspominaliśmy, nie występuje tutaj ściana komórkowa, dlatego od zewnątrz mamy błonę komórkową, cytoplazmę oraz cytoszkielet. Podkreśliłam w tym miejscu cytoszkielet, szczególnie ważny w komórkach zwierzęcych ze względu na brak ściany komórkowej. Pełni on różnorodne funkcje, ale między innymi pomaga zachować kształt komórki. Standardowo jądro komórkowe, rybosomy, retikulum endoplazmatyczne, mitochondria, aparat Golgiego, lizosomy, struktura typowa dla komórek zwierzęcych i peroksysomy. Na dzisiaj to już ode mnie wszystko. Zachęcam do subskrybowania, bo w najbliższym czasie będą się tu pojawiały kolejne materiały. To cześć!